Gość Radia R.
Rozpoczynamy spotkanie z naszym popołudniowym gościem i tak jak Państwu mówiłam, dziś kontekst samorządowy, a w studio wójt gminy Kamionka Karol Ługowski. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Młody wójt, także doświadczeniem na dobrą sprawę, ale przywykł już pan do pełnionej funkcji.
No, półtorej roku pozwoliło na to, aby wdrożyć się w nowe obowiązki. Przed nami mnóstwo wyzwań, ale tak naprawdę nie było czasu, żeby powoli wdrażać się w swoje obowiązki. Musiałem rozpocząć dosyć odważnie, gdyż sporo planów, sporo inwestycji, więc nie było czasu na spokojne rozpoczęcie tej kadencji.
No a wyzwaniem jest przede wszystkim to, że społeczność lokalna powierza zaufanie i pewnie ma też oczekiwania. No i w związku z tym no, jakby te oczekiwania należałoby spełniać, tak? To jest takie duże wyzwanie, ta służba, no bo jednak państwo jako samorządowcy są najbliżej tej lokalnej społeczności.
Tak, to prawda. Wcześniej też pracowałem na stanowisku samorządowym, więc kontakt z ludźmi już od wielu lat mam. Rzeczywiście praca w samorządzie to jest służba, gdyż problemów i trosk mieszkańców jest tak wiele z różnych zakresów, że nie sposób wyjść spoza biurka i z nimi nie porozmawiać. Tylko na zasadzie wymiany pism rzeczywiście dużo pracy musimy wykonać poza tak zwanym protokołem czy postępowaniem administracyjnym.
Jakimi problemami obecnie się zmaga gmina, jeśli tak mogę powiedzieć, przez te półtorej roku? Co takim największym problemem czy komplikacją było w czasie tej pełnionej funkcji?
Tak, droga pani, drodzy państwo, no przede wszystkim tak jak prawdopodobnie w każdej gminie są to drogi. Drogi, jeszcze raz drogi. No w tym roku udało się w trzech wsiach je wyasfaltować. Kupiliśmy też 3000 ton tłucznia, które na bieżąco rozsypujemy po drogach po to, żeby je utwardzić. No i troszkę mamy problem również z bezrobociem.
Mhm. No to do tych kwestii społecznych przejdziemy, bo to pewnie trzeba aktywizować, a społeczność, a to wcale takie proste nie jest. A przy tych inwestycjach ten miniony rok, bo to na dobrą sprawę miniony rok trzeba brać pod uwagę, pojawiły się jakieś takie już konkretne, którymi pan wójt by się chwalił?
No tak, no cóż, ten rok rzeczywiście był takim rokiem przygotowawczym, bo tak to się okazało i tak to już praktykuje się w naszych samorządach, że większość inwestycji jest determinowana tym, co oferuje nam Unia Europejska i te działania, które możemy korzystać z jej środków pomocowych.
No. Mhm.
No i tutaj ten rok poświęcony był m.in. kończeniu jednego projektu solarnego, ale też przygotowania całego szeregu innych dokumentów, innych dokumentacji, które zmierzają do tego, aby poprawić jakość życia naszych mieszkańców. No mówię tutaj, myślę przede wszystkim o strategii dla rozwoju dla gminy Kamionka, jak również strategii rozwoju dla lokalnych grup działania Dolina Wieprza i Leśnym Szlakiem, jak również lokalna grupa rybacka, plan gospodarki niskoemisyjnej, jak również cały szereg dokumentacji, które dotyczył rozbudowy i modernizacji kolejnych 6 dróg w naszej gminie. Dużo by o tym mówić. Mamy również znaczne kłopoty, jeśli jeszcze można wrócić do tych kłopotów. To kłopoty dotyczące...
To mało wójtów się chwali <laughs> kłopotami.
No ale mamy kłopoty lokalowe, jeśli chodzi o nasze przedszkole.
Aha.
Zatem przygotowaliśmy też projekt budowlany, nowatorski, nowoczesny, który mam nadzieję zapewni na długie dekady rozsądną i wspaniałą opiekę dla naszych dzieci. Jest to przedszkole dla setki dzieci z ogrzewaniem, z pompą ciepła. Także mam nadzieję, że te nowatorskie rozwiązania pozytywnie wpłyną też na poprawę naszego środowiska.
Rozumiem, że no, liczba dzieci jest odpowiednia, skoro przedszkole to taka inwestycja.
To prawda, nie mamy, nasze saldo mieszkańców utrzymuje się w miarę na równym poziomie. Natomiast rzeczywiście te potrzeby zgłaszane przez mieszkańców, jeśli chodzi o opiekę przedszkolną, wciąż wzrastają. Nasi mieszkańcy coraz częściej podejmują pracę też poza naszym miejscem zamieszkania, więc jak również grono seniorów również jest, coraz bardziej aktywizuje się, więc te potrzeby, jeśli chodzi o opiekę nad naszymi dziećmi, jest coraz większe. Teraz musimy realizować to w różnych formach opieki nad dziećmi. Nie jest to stricte przedszkole, jest tylko to w części. Dlatego chcę to wszystko zunifikować i doprowadzić do naprawdę solidnej opieki nad dziećmi.
To przedszkole, to przejdźmy do kwestii oświatowych zatem. Mamy nowelizację ustawy, trochę niektórzy, przynajmniej wójtowie, narzekają, bo to trzeba przeorganizować i szkoły, i przedszkola. W Kamionce jest to problem?
To się okaże tak naprawdę. Po 31 marca, kiedy to większość rodziców zdecyduje o tym, co zrobią ze swoimi dziećmi, wówczas będziemy reagować. Jesteśmy przygotowani na taką ewentualność, że, bo drodzy Państwo, może tak się okazać, że pierwszy klas może nie być, że wszyscy rodzice decydują się aby zostawić
No tak.
dzieci w przedszkolach, natomiast te pierwszaki pójdą do drugich klas i może okazać się, że pierwszych klas może nie być. Mam nadzieję, że tak właśnie nie będzie. To jest taki skrajny przykład, ale pokazuje skalę możliwości, przed jakimi i problemami, przed jakimi staje samorząd. Zmiany ustawowe powodują to, że my tutaj na niższym poziomie musimy się tak naprawdę realnie zmierzyć z tymi problemami.
A ile szkół podlega gminie?
No w naszej gminie mamy dwie szkoły. Jedna to jest szkoła w samej Kamionce, jest to zespół szkół. Jest to bardzo duża placówka, bo uczęszcza do niej 600 uczniów. Jest to szkoła, są to oddziały przedszkolne, szkoła podstawowa oraz gimnazjum. Oraz druga szkoła z ilością około setki dzieci, to jest zlokalizowana w miejscowości Samoklęski. Tam mamy miejsce, tam uczęszczają dzieci do oddziałów przedszkolnych oraz do szkoły podstawowej.
No to rzeczywiście tego młodego pokolenia nie brakuje, jak się okazuje. Choć, no właśnie, wszyscy mówimy o tym, że wiele osób emigruje, że z tych gmin do Lublina albo i z Lublina dalej jeszcze. Państwo z tym problemem też się zmagają?
Tak, zmagamy się, tak jak w całej Polsce. Był taki okres, gdzie całe grono młodych ludzi wyjechało nam za granicę.
Wracają?
Jestem przykładem jednej z takich osób, która swego czasu była na Saksach i wracają, tak, wracają różnymi drogami.
I wracają.
Muszę powiedzieć, że mogę pokazać całe spore grono osób, które wróciło do kraju z różną satysfakcją i z różnym sukcesem, no, ale natomiast są takie przypadki, to nie są przypadki specjalnie rzadkie, więc wydaje się, że ta fala migracji ustabilizowała się na obecnym poziomie. Ale też muszę powiedzieć, że bliskość Kamionki to, czy też gminy Kamionka i miejscowości do niej należące sprawia, że mamy coraz większe zainteresowanie mieszkańców Lublina. 20 kilometrów od miasta jest początek naszej gminy i coraz częściej mieszkańcy Lublina kupują u nas działki i tutaj się właśnie osiedlają. No, wydaje mi się, że przede wszystkim jest to z tym spowodowane, że po pierwsze bliskość Lublina, a po drugie dostępność i cena działek nie jest specjalnie tak wygórowana jak w miejscowościach bezpośrednio sąsiadujących z samym Lublinem. Ale tu jeszcze chciałbym dodać, że w ramach właśnie poprawy jakości i dostępności naszej gminy dla mieszkańców również w tamtym roku rozpoczęliśmy pracę zmierzającą do zmiany planu miejscowego, co mam nadzieję, że w kolejnym roku spowoduje, że nasze tereny będą jeszcze bardziej dostępne dla mieszkańców nie tylko naszej gminy, ale i tych przyjezdnych.
Czyli co, więcej już takich działek, tak, do zamieszkania?
Tak, więcej działek inwestycyjnych w różnych formach.
Aha.
Od formy letniskowej przez zwykłą mieszkaniówkę, poprzez niewielkie ilości terenów przemysłowych. No muszę tutaj powiedzieć, że rzeczywiście To jest tak, rzeczywiście borykamy się z małą ilością inwestycji na naszym terenie, ale próba lokalizowania inwestycji w jakimkolwiek miejscu spotyka się z takim sporym oporem. Dlatego my jako gmina będziemy tutaj inwestować bardziej w rozwój turystyki.
No, akurat turystyka, można powiedzieć, otworem stoi, bo państwo są atrakcyjną gminą i wiele miejscowości i jakoś to będą państwo wykorzystywać. To może tak, bo o budżet nie zapytałam, ile jest na tę promocję w budżecie, a ile na przykład na edukację, czy na te inne projekty. No pewnie edukacja siłą rzeczy dużo
Edukacja rzeczywiście znaczną część, lwią część naszego budżetu pochłania, co jest oczywiście zrozumiałe. No cóż, jeśli chodzi o promocję, to tutaj wydatki są dynamiczne i zależne od potrzeb tak naprawdę. Trudno dookreślić się w jakiejkolwiek kwocie. Oczywiście staramy się pozyskiwać środki zewnętrzne, żeby wspierać nasze działania. No ale przede wszystkim nasze działania promocyjne w najbliższym okresie będą opierały się o Dom Kultury, o bibliotekę, no i o samych naszych tutaj pracowników. Mam nadzieję i mam pierwsze symptomy i pierwsze powody do radości, gdyż otwiera nam się coraz bardziej współpraca z Muzeum Zamojskim w Kozłówce, które jest zlokalizowane właśnie w gminie Kamionka. To jest tak, że często jak jesteśmy w świecie, to mówimy, gdzie jest ta Kamionka koło Kozłówki. Aha, to jest to miejsce. No mam nadzieję, że nasza rozpoznawalność niebawem zwiększy się. A to między innymi dlatego, że mam nadzieję w ramach współpracy z muzeum na wyciągnięcie, mówiąc kolokwialnie, tych turystów poza mury i przygotować im ofertę. No w ramach tych działań chcielibyśmy przygotować ścieżki rowerowe po gminie, po bardzo ciekawych miejscach z wypożyczalnią rowerów. Mamy tutaj do dyspozycji Wielkie Lasy Kozłowieckie, majątek Kuszlów, mnóstwo rzeczy do pokazania na terenie naszej gminy.
naturą przyciągać można, tak?
No, naturą również.
No tak, kulturą też, historią.
Kulturą też mam nadzieję.
No właśnie, no to perspektywa jest w tej kadencji, rozumiem, te inwestycje mogłyby się pojawiać dla turystów.
Tak właśnie planujemy. Mam nadzieję, że w tej perspektywie te zadania uda się zrealizować. To jest perspektywie finansowej, jeśli chodzi o działania z udziałem środków Unii Europejskiej. Prawdopodobnie nie zamkną one się w tej kadencji samorządowej, ale no, trzeba mieć taki szerszy pogląd na dalszą rzeczywistość.
A mając określoną koncepcję czy strategię rozwoju gminy, spotyka się pan ze zrozumieniem, no nie wiem, chociażby Rady Gminy?
No, muszę pani powiedzieć, że jeśli chodzi o współpracę z Radą Gminy Kamionka, to układa się rewelacyjnie. Staramy dążyć się na posiedzeniach komisji bądź wspólnych spotkaniach poprzedzających sesję do osiągnięcia konsensusu w tych głównych sprawach. Oczywiście, że nie zawsze jest tak, że każdy będzie miał takie samo zdanie na poszczególne tematy, ale do tej pory muszę pochwalić się znakomitą współpracą z radnymi Rady Gminy, jak również z sołtysami. Tutaj muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o zmiany, które dokonały się półtora roku temu w naszej gminie, tylko na stanowisku wójta, to później na początku 2015 roku mieliśmy wybory na sołtysów, nowych rad sołeckich, zebrania wiejskie, które zaskutkowały sporą wymianą sołtysów na naszym terenie, a co bardzo cieszy, w znacznej części są to kobiety. Także świadczy o tym, że męska część społeczności wiejskich powierza zadania do realizacji i prowadzenia się przez kobiety.
A ta aktywność w takim razie jest...
Jest znakomita, jest coraz lepsza, tak. Bardzo nam zależy na tym, aby nasze działania prowadzić no, dwukierunkowo. Z jednej strony patrzymy na infrastrukturę tu taką twardą, modernizacja kompleksowa oświetlenia ulicznego w kierunku energooszczędnego LED. To jest takim kolejnym przykładem, ale chcemy, aby nasze działania również szły w kierunku aktywizacji, docenienia tego, co robią nasi mieszkańcy. A robią bardzo dużo. Zawiązują się kolejne stowarzyszenia. Mamy kolejne niedawno zawiązane stowarzyszenie historyczne, które będzie upamiętniało wydarzenia Powstania Styczniowego, ale też całkiem sporo innych oddolnych inicjatyw, które należy wspierać i podkreślać. Mamy zawiązane nowe, świeże koło gospodyń wiejskich w Starościnie, z czego się bardzo cieszę. Takie organizacje wydaje się, że będą przechodzić renesans, gdyż to jest już chyba czas, kiedy trzeba powrócić do rozmowy z ludźmi i bycia z ludźmi. Już chyba przejadło nam się bycie przed komputerem, telewizorem. Tu już nam zaczyna, wydaje się, nie wystarczyć z tego, co sobie, jak rozmawiam z ludźmi i tak właśnie dzieje się w naszej gminie, co bardzo cieszy.
To jeszcze tylko pewnie pytanie, jak zatrzymać ich, skoro trudno o miejsce pracy, tak?
No tak, to prawda. No na szczęście ta główna fala emigracji jest za nami. Domyślam się, że w kolejne lata będą utrzymały się na podobnym poziomie. Większość naszych mieszkańców pracuje w Lubartowie, mieście powiatowym oraz w Lublinie. I mam nadzieję, że tak będzie przez najbliższy czas, ale nasza aktywność naszych mieszkańców nie jest taka znów najgorsza. Mamy ponad 200 osób prowadzących działalności gospodarcze w różnych formach i zakresach, od tych jednoosobowych poprzez firmy lokalne. Mamy przykłady firm, które działają, są zarejestrowane u nas, świadczą usługi i realizują swoje zadania na terenie całej Unii Europejskiej, więc z jednej strony mamy tych, którzy wyjeżdżają i poszukują pracy, a z drugiej strony Są ci, którzy to też na miejscu próbują organizować sobie życie.
A istnieje coś takiego jak współpraca między gminami, bo no jak powszechne hasło mówi, razem możemy więcej, tak?
No, oczywiście. Współpraca z gminami generalnie obecnie opiera się na wymianę doświadczeń pomiędzy wójtami, burmistrzami, rzadziej spotkaniami radnych. Na pewno znacząca jest współpraca pomiędzy samorządem gminnym a powiatowym, gdyż on też ma swój sposób oddziaływania na rzeczywistość. Obecnie prowadzimy taki wspólny projekt ze starostwem powiatowym w Lubartowie dotyczący modernizacji pewnej kluczowej drogi. Jest to dosyć duże dla nas zadanie, ale jest to jeden z przykładów tego, jak można współpracować. Współpracujemy również właśnie z gminami na poziomie lokalnych grup działania. Tutaj wymieniamy doświadczenia, wspólnie opracowaliśmy strategię dla naszej grupy i mam nadzieję, że wspólnie będziemy ją realizować, gdyż tam też są zapisane konkretne projekty, które muszą być realizowane w sposób ponadregionalny.
Mhm.
Mamy też projekty międzynarodowe w ramach lokalnych grup, więc mam nadzieję, że ta współpraca będzie się rozwijała.
No, projekty międzynarodowe, ponadregionalne. Okazuje się, że też współpracują Państwo z miastami partnerskimi za granicą.
Tak, to prawda. Nasza gmina ma zawarte porozumienie o współpracy z miastem partnerskim Górę. Jest to miasteczko zlokalizowane we wschodniej części Francji, tuż w Bretanii, tuż nad Wybrzeżem Atlantyckim. Współpraca ta już sięga kilkunastu lat wstecz historii. Została sprowokowana przez mieszkańców gminy Kamionka, którzy są Francuzami. I ówczesne władze podchwyciły tą możliwość współpracy i tak nawiązała się współpraca z tym miasteczkiem. Obecnie głównie opiera się na wymianę szkolną. Nasze dzieci tam jeżdżą, przyjmujemy również dzieciaki z tego miasta. Rzadziej, ale jednak robimy wymianę samorządowców i w tym roku na zaproszenie mera Górę, pana Dawida Le Solec, jedziemy z taką skromną wizytą do tego miasta po to, aby wymienić doświadczenia, poznać się lepiej. I mam nadzieję, że efektem tej wizyty będzie nawiązanie ścisłych kontaktów pomiędzy poszczególnymi organizacjami pozarządowymi, bo my mamy dosyć dobre kontakty z merem, jesteśmy na telefon, natomiast chodzi o to, aby konkretne organizacje, które działają w konkretnych sektorach społecznych, mogły lepiej, częściej Wymieniać doświadczenia. Na pewno barierą jest język, bo jak dla nas angielski no może nie jest taki trudny, natomiast gorzej z francuskim. To samo jest dla Francuzów.
No, na pewno
Znajomość języka angielskiego jest bardzo ograniczona i tam.
polskiego też pewnie. Aczkolwiek no, po to właśnie uczniów trzeba wysyłać i wtedy te umiejętności językowe na pewno szybciej młodzi będą nabywać. To ja jeszcze na koniec wrócę do kwestii, które spadają na samorządy. Tak pokrótce, program 500+ to już, jeśli tak kolokwialnie mogę powiedzieć, w rozruchu?
Tak można powiedzieć. Pierwsze środki finansowe zgodnie z obietnicą spływają do samorządów, również do naszego, które pozwalają na rozruch stanowisk pracy. Nie jest tak, że zamierzamy zatrudniać kolejne osoby. Na razie zobaczymy, jak to będzie w ramach tego, co mamy, jeśli chodzi o zasoby ludzkie. Nie wykluczamy jakiejś pomocy osobowej w dalszej części.
Ile rodzin skorzysta?
Około 800 świadczeń będziemy wypłacać. Można powiedzieć, że w większości osoby, które kwalifikują się do świadczeń rodzinnych, z automatu kwalifikuje się również do pomocy 500+, więc tak naprawdę pewną pracę już można powoli wykonywać, co staramy się robić. Także myślę, że 1 kwiecień nie będzie, dzień 1 kwietnia nie będzie dniem trudnym, wyjątkowo trudnym dla nas. Będziemy przygotowani do realizacji tego zadania.
No, to chyba dobrze, no bo czasu niewiele było w gruncie rzeczy na to, ale gminy robią co mogą.
No cóż, my tutaj w samorządzie musimy być przygotowani do różnego rodzaju zmian, które szykuje nam ustawodawca, no i staramy się je realizować.
I zobaczymy, czy ta demografia wzrośnie <laughs> za jakiś czas.
Mam nadzieję.
Bardzo dziękuję. Wójt Gminy Kamionka Karol Ługowski był dziś moim i Państwa gościem.
Bardzo dziękuję pani za zaproszenie, pozdrawiam.
Gość Radia R.